Ten film opowie Ci kolejną, przerażającą historię II wojny światowej. Historię, o której prawie nikt nie słyszał. Historię statku, który zatonął tysiące kilometrów od frontu wojny, a jednak jego pasażerowie ginęli w najbardziej przerażający sposób, jaki można sobie wyobrazić. W wodzie, otoczeni przez rekiny. To nie jest film o potworach z głębin. To film o ludziach, o których świat zapomniał. To są historie, które gryzą.
RMS Nova Scotia została zbudowana w Wielkiej Brytanii w stoczni Vickers Sons and Maxim w mieście portowym Barrow-in-Furness. Powstała jako liniowiec pasażerski, który miał łączyć Europę z Afryką i Ameryką. Była siostrzanym statkiem RMS Newfoundland, oba bliźniacze, solidne i nowoczesne jak na swoje czasy. Nova Scotia miała potężny, czterocylindrowy silnik parowy o mocy ponad 1000 koni parowych. Napędzało go 5 ogromnych kotłów parowych ogrzewanych 20 paleniskami na olej opałowy. Na jej pokładzie znajdowało się 6 łodzi ratunkowych zawieszonych na specjalnych wysięgnikach zwanych dawitiami Welin McLachlan. To te, które kojarzysz z filmów ujęć starych liniowców, w tym Titanica. Dla pasażerów była luksusowa, wygodna, pełna eleganckich salonów i kabin. Dla inżynierów była dumą brytyjskiego przemysłu stoczniowego. Ale gdy Europa stanęła w ogniu, jej los miał się zmienić na zawsze.
W czasach pokoju Nova Scotia woziła ludzi i towary przez ocean. Po wybuchu II wojny światowej na wyspach pojawił się pomysł CORE, Children's Overseas Reception Board, programu ewakuacji dzieci z zagrożonej bombardowaniami Wielkiej Brytanii. Morskie konwoje miały przewozić najmłodszych w bezpieczne miejsca, głównie do Kanady, RPA, Australii i Nowej Zelandii. W inicjatywie brał również udział nasz tytułowy statek RMS Nova Scotia. Jednak w praktyce morze stało się jednym z najniebezpieczniejszych miejsc na świecie. 1 września 1939 roku Niemcy atakują Polskę. Rozpoczyna się II wojna światowa. Wielka Brytania w reakcji na niemiecką agresję wkracza do wojny 3 dni później. Atlantyk staje się polem polowania dla niemieckich okrętów podwodnych, U-botów. Każdy statek mógł być ich kolejnym celem, nawet jeśli był cywilny. Po latach spokojnej służby na trasie między Liverpoolem a Bostonem, RMS Nova Scotia była jednym z tysięcy brytyjskich statków, które łączyły Europę i Amerykę. W 1934 roku na jej pokładzie podróżował nawet młody Roald Dahl, późniejszy autor kultowych książek dla dzieci, w tym Charlie Fabryka Czekolady. Ale wszystko zmieniło się wraz z wybuchem II wojny światowej. Początkowo Nova Scotia wciąż pływa jako statek pasażerski, transportując ludzi i towary. W 1940 roku przewoziła ostatnią grupę dzieci ewakuowanych z Wielkiej Brytanii do Kanady w ramach programu CORE. Ostatnią, ponieważ po tragicznym zatopieniu statku City of Benares przez niemieckiego U-bota, na którym zginęło wiele z tych dzieci, Cały program został przerwany. I właśnie wtedy rząd brytyjski podejmuje decyzję. Nova Scotia zostaje zarekwirowana przez Ministerstwo Transportu Wojennego i przekształcona w okręt transportowy dla wojska. W lutym 1941 roku na jej pokład wchodzi ponad 1200 żołnierzy. Statek dołącza do konwoju i płynie wzdłuż zachodnich wybrzeży Afryki, przez Freetown w Sierra Leone, po równik aż do Kapsztadu. W 1942 roku los prowadzi ją na wody Morza Czerwonego. Tam zabiera na pokład amerykańskich żołnierzy, a następnie setki włoskich jeńców wojennych i cywilnych internowanych. A następnie Nova Scotia wyrusza w swój ostatni rejs. Samotnie, bez eskorty, z ponad 750 jeńcami na pokładzie i 3000 worków z ważną pocztą. Kurs Durban, Afryka Południowa. Nikt nie przypuszczał, że za kilka dni ten statek zniknie z powierzchni oceanu.
28 listopada 1942 roku o poranku Nova Scotia płynie spokojnie wzdłuż wybrzeży południowej Afryki. Słońce dopiero wstaje, morze jest gładkie jak lustro. Na pokładzie setki ludzi, włoscy jeńcy, amerykańscy żołnierze, brytyjscy marynarze, cywile. I żaden z tych ludzi nie spodziewał się, że to będzie jego ostatni wschód słońca. O godzinie 7:15 w głębinach, kilka mil dalej, czai się niemiecki okręt podwodny U-177. Jego dowódca, Niemiec Robert Geise, wydaje rozkaz ognia. W stronę Nowej Scotii lecą trzy torpedy. Pierwsza trafia w śródokręcie, druga w maszynownię, trzecia kończy wszystko. Nova Scotia przechyla się gwałtownie na lewą burtę. Ogień rozprzestrzenia się błyskawicznie. W ciągu 10 minut ten potężny statek znika pod wodą. Załoga zdołała spuścić tylko jedną z sześciu dostępnych łodzi ratunkowych. Reszta ludzi, która nie znalazła się na łodzi, chwyta co tylko może. Kawałki drewna, beczki bądź fragmenty kadłuba. Krzyki tonących giną w huku płonącej stali, a potem zapada cisza. Woda wokół zaczyna się poruszać. Rekiny, żarłacze białopłetwe, jedne z najbardziej agresywnych drapieżników oceanów. Te same, które odpowiadają za największy atak rekinów w historii, USS Indianapolis. Przyciągną je zapach krwi i dźwięki desperackich uderzeń o taflę oceanicznej wody. Rozpoczyna się piekło, w którym ocalenie zależy od kilku centymetrów drewna i siły własnej woli.
Gdy Nova Scotia zniknęła pod wodą, niemiecki okręt podwodny U-177 wynurzył się na powierzchnię. Załoga nie wiedziała, jaki statek właśnie zatopiła. Z wody wyłowiono dwóch rozbitków, włoskich internowanych marynarzy. To oni powiedzieli kapitanowi, że na pokładzie było setki ich rodaków. Dla przypomnienia, Włosi byli niemieckim sojusznikiem podczas II wojny światowej. Ale dowódca U-boota Robert Geise nie mógł już im pomóc. Od 2 miesięcy obowiązywał rozkaz admirała Karla Donitza, tak zwany rozkaz Lakonia.
Zakaz ratowania rozbitków. U-177 odpłynął, pozostawiając na pastwę oceanu setki ludzkich istnień.
Żegnaj, adios.
Jednak w tym przypadku Niemcy nie byli aż tak bezlitośni. Główny dowódca niemieckiej floty podwodnej wysłał sygnał z prośbą o pomoc. Dopiero dzień później, w odpowiedzi na wezwanie, na miejsce przypłynął portugalski okręt NRP Alfonso de Albuquerque. Z morza uniosła się czerwona flara. Gdy Portugalczycy zbliżyli się do miejsca tragedii, zobaczyli coś, czego nie zapomnieli do końca życia. Wokół statku dryfowały setki ludzkich ciał. Część z nich z ubytkami po ugryzieniach. Ocean stał się wielkim, cichym cmentarzem. Udało się uratować zaledwie 130 włoskich internowanych, 42 strażników, 17 członków załogi, kilku żołnierzy i pasażerów. Zginęło 858 osób. Jedni w wyniku ataku niemieckiego U-boota, jedni w wyniku utonięcia, wyczerpania bądź innych utrapień, a jedni w wyniku ataku rekinów.
To były historie, które gryzą. Ocean tamtego dnia zabrał setki istnień z pokładu RMS Nova Scotia, ale to nie była największa morska tragedia z udziałem rekinów, którą skrywają głębiny. Bo zaledwie 3 lata później, po drugiej stronie świata, amerykański okręt wojenny USS Indianapolis zatonął, zostawiając 1000 marynarzy na środku Pacyfiku, w wodzie, która kipiła od rekinów, gdzie przez 4 dni i 4 noce trwał największy atak rekinów w historii ludzkości. Ale o tym dowiesz się w jednym z poprzednich odcinków. Kliknij link, który właśnie widzisz na ekranie, lub wejdź na kanał Historie, które gryzą i poznaj historię USS Indianapolis, która naprawdę gryzie.